Czasem piszecie w komentarzach, że nasze road testy kamer samochodowych, które publikujemy na kanale YouTube, to ściema, bo kiedy kupujesz tą samą kamerę i zamontujesz ją u siebie, to nagrywa dużo gorzej niż w naszych testach. Biorę to na klatę i mówię, że tak, to jest możliwe. To znaczy, że faktycznie kamera może nagrywać gorzej, ale nie, że robimy ściemę. Przyczyna dość często leży w szybie Twojego samochodu. W trakcie takiej normalnej eksploatacji na szybie tworzą się, głównie poprzez pracę wycieraczek, takie mikroryski. Ryski te nie są widoczne gołym okiem, więc nie przeszkadzają kierowcy podczas prowadzenia samochodu. Niestety, dla wideorejestratora te mikroryski mogą stanowić spore wyzwanie, ponieważ światło wpadające do obiektywu, do kamery, jest załamane, zniekształcone właśnie przez te ryski, a w efekcie jakość nagrań będzie znacznie pogorszona. Przerabialiśmy ten temat przez dziesięć lat już wielokrotnie i niestety jedynym rozwiązaniem tej sytuacji jest po prostu wymiana szyby na nową. Efekt będzie zauważalny od razu, do czasu aż się ta szyba znowu porysuje.